Nie jestem upoważniony do udzielania informacji.
Szkoda. Patrzcie, widzicie tą pozę? On tak dumny stoi, kurwa. Ej, będę z wami szczery. Mimo tego, że to będzie trochę katorga dla mnie. Otwieram pierwszego Energola.
Wieta to daj pięć złotych.
Już zaczynam żałować tego przedłużania, kur... Dzięki, nie wrzucałem, miałem problemik z banem, ale mniejsza. Nike Stormtrooper, jak to mieć problemik z banem? Hejka, witam Nolfi, dzięki za trzy złote.
Dom.
Przemowski hostuje stary kanał, jest teraz moc. Grewal, byku, ty coś spałeś przed streamem, bo się boję, że nam tu pierdolnie. Spałem dwie godziny, także jakoś powinienem wytrzymać, na spokojnie. Mateusz, jak tam progres?
Czat, powiedzcie mu, by zamknął mordę i wpijcie Nopersa.
Słucham. No i dwadzieścia dwie godziny by mi się to, jak ja tam nie będę siedział dwadzieścia dwie godziny plus przedłużanie, bo przecież kurwa wykituję. Nie ma.
tysiąc pięćdziesiąt osób. Ile?
Witam, zostawcie follow. Chciałbym dużo follow na tej stronie mieć. Dzięki. E, dodaj cennik byczku. E, jasne, trzydzieści żetonów za priwa. A, e, dziesięć sekund za złotówkę. Z energolem w łapie.
Wieta to daj pięć złotych.
Juniorino! No to zaczynamy dodawanie. Nie?
Wieta to daj pięć złotych.
Klopszek, pięćdziesiąt złotych, to tak jak wszystko działa, to czas donutu- donutować. Dzięki. Ale mi wysuszało oczy wiatrak. Coś, gdzie będziemy wiedzieć.
Wieta to daj pięć złotych.
Leniu! Kartofl, dziesięć złotych. Też się dorzucę, dzięki kartofl. To... to nie będzie
Wieta to daj pięć złotych. pięć złotych.
Ja pierdolę! Ej, wiecie kiedy ja ostatni raz odpaliłem, żebyście mieli mniej więcej tak jakby rozeznanie, kiedy ostatni raz odpaliłem podobnie długiego streama? A w zasadzie dwudziestoczterogodzinnego. W lipcu dwa tysiące osiemnastego, dwa lata temu. Pieniędzy ze streama kup mi Castle Crashers na Steam. Spoko, szeregowy Mateusz. Weź mi Whisperni. Kupię ci Castle Crashers, jak chcesz. Proszę cię bardzo, szeregowy. Dobra. Ale ze znajomych, ze znajomych stary. Mm-mm. <laughs> Nie, bo ja później dostaję ciągle spamowe, spamowe zaproszenia, Byniu. Także przyjmij sobie gifta i, i no, miłej gierki. Tak, rozdajesz pieniądze, to we mi kup procka. Spoko, Mateusz, jakiego chcesz? Wolf pięć złotych, za jak wielkiego donata wpadniesz do Holandii. Dasz mi na pięć gram, wpadam od razu. Nie no dobra, to był żart, to był żart. Twitch stuff.
Wieta to daj pięć złotych.
Kurwa, Franek. Franek. Czy to jest ten słynny Franek Dolas, który ja myślę, że to jest, panie Franek Dolas? Żeby móc giftować.
Wieta to daj pięć złotych.
Wolf pięćdziesiąt złotych przed wypłatą, ale walić, najwyżej nie będę jeden. Wolf, nie! Ten temat.
Wieta to daj pięć złotych.
Franek Dolas, ten sam, skoro inni się szykują na zmianę, to ja tu zaczynam. O, Franek Dolas to był stały bywalec w topce donatorów na, na YouTube.
pięć złotych.
A, jak każdy pewnie.
Wieta to daj pięć złotych.
Kondor pięćdziesiąt złotych. Tak, pieniędzmi się przedłuża live, Kondor. Witam ciebie bardzo.
pięć złotych.
Dzięki za pięć dyszek. Jakieś drobne zostały?
pięć złotych.
No to jestem ujebany czat. Będą z tego szoty na YouTubie, jak nic. Ten licznik nie spada, prawda, ten licznik nie spada.
Wy to daj pięć złotych. pięć złotych.
Ziemak. Jebać zmniejszającą się wydajność i stabilność Premiere Pro na Windowsie, kurwa. Kurde, to prawie jak ten ziemniak z YouTube. Dzięki ziemniak, ziemiak, ziemiak, ziema... Ziemak za sto złotych.
Wy to daj pięć złotych.
Wolf pięćdziesiąt złotych na własnym jedzeniu to żarcik. Jak padniesz po, do Holandii, to minimum pięć gier pewnej substancji e, poprawi, poprawiającej nastrój mają być gwarantowane.
pięć złotych.
Dobra, Wolf, słuchaj. Jak jeździłem ze Szkocji y, samochodem do Polski, to przejeżdżałem przez Holandię. Także da się załatwić. Nie mówię, że tak, nie mówię, że nie. Hopspi, pięć złotych o przedłużanym y, streamie. A w ogóle Polish Prezes podobno wrzucił ze mną film na YouTube. Chwila, chcę zobaczyć. Rzeczywiście coś takiego się stało. Hold up, hold up, hold up. Nie zawiedź się tym razem. E, chwila. Clancy, dzięki za trzy złote. trzy złote team.
To jest dzisiejsze Instastory Tivolta.
Aha. Czekam na jakąś wiksę.
Dalej taka
Ej ty, on wrzucił pełne story Tivolta, ty.
Szybki tutorial, jak
Polish Prezes, ja tu na memy ostre liczyłem.
Tak.
Wy to daj pięć złotych.
<laughs> Arlian! Pokaż wiatrak, bo w Polsce nie mamy. Jasne, wiem, że wy w, po w Polsce z wiatrem ciężko. E, boicie się w Polsce wiatru, rozumiem. Proszę bardzo, oto wiatr. Jak... Słyszycie? Ta tak.
Wy to daj pięć złotych. pięć złotych.
Ja pierdolę. pięć godzin dziesięć minut. Ja pier...
Wy to daj pięć złotych.
Co się dzieje? Ej, yo, co się dzieje na tym czacie? To jest K D Stream, proszę tak nie robić. Tutaj jest sama, sama miłość na tym czacie. Przestać wyzywać.
Wy to daj pięć złotych.
I jestem przekonany. Dzięki Arlian, powodzenia piętnaście godzin. Ja pierdolę. tysiąc dwieście osób, wpuść reklamy. Puściłem. Tak się robi na Twitchu? Pog? Nie, ale Żyd, widzicie? Mam to, mam to tutaj w głowie zapisane. Nie dość, że dostałem tyle pieniędzy, jeszcze reklamy puściłem, czajcie? Tak się robi. Pog! Dobra, jestem już praktycznie w stu procentach Twitch streamerem. Weź śmieszne filmy włącza, nie? Można włączyć w sumie, jak i tak pobieramy, to czemu nie? Dawajcie czat. Chwila, najśmieszniejsze słowo. Napiszcie najśmieszniejsze słowo, które zawsze was rozśmiesza. Pojedyncze, jedno. Jedno słowo na czacie. I wyszukam to na incognito na YouTubie. Kukle. O, dobra, kukle. Cipka nie do końca, nie do końca byki. Kukle, dobra. <laughs> O Boże święty, dobra, już widzę. <laughs> Zbigniew Stanoga, Fit Gorillas, Phil Kukle. <laughs> Dzięki za dziesięć bitsów. U. Kukle. Ej. Kukle.
Fun fact, Ziemniak o tym mówił publicznie na Instagramie, więc mogę o tym mówić raczej. Wiecie, że Zbigniew Stonoga <laughs> zasubskrybował kanał Ziemniaka?
Bo mnie wstać na wszystko. Już bilet kupiony, wypierdolę jeszcze dzisiaj i będę się z was, kurwa, polskie frajery śmiał, że się takie głupie są. Narodowi polscy idioci. Nie na Korwina, nie na Stonogę, tylko Pekrów Żydów w dupę jebanych.
Ej!
Na Kukizów popierdoleńców głosowali. A wasz kukle, kurwa, będą swędziały.
Staram się wychwytywać P-wordy, nie każdy wychwycę, ale tak jakby zdaje mi się, że Twitch powinien zrozumieć, że nie jestem w stanie wszystkiego moderować na żywo. Ej, ej, dobra, ej, będę z wami szczery, czat. O co chodzi z kuklami? Czym są kukle? Nie, bez kitu, ja po raz pierwszy chyba to słowo usłyszałem, kurwa, od Stonogi. Czy jest mi w stanie, czy jestem jedynym, który nie rozumie, czym są kukle? I się w sumie nigdy nie zastanawiał i nigdy się nie zapytał nikogo? Jajca. Aaaa. Stonoga, kukle do łóżka, remix.
Kładą je na ruszt, na węgiel drzewny, bardzo często właśnie ich nie patroszą. De gustibus non disputandum est, więc jeśli Państwo będziecie mieli świeże sardynki, to możecie je sobie wypatroszyć.
Kukle do łóżka. To nieźle.
Pamiętajcie o magicznym czwartku. Wtedy w całej Polsce dostarczane są do sklepów świeże owoce mule,
Pobiera się? Pobiera się.
I kukle,
sardynka, wino,
kurwa.
<laughs> Nie, no dobra, to nudzi, to nudzi, to nudzi.
sporo zieleniny, sos już zawiesisty, teraz ryby, teraz ryby.
Ej. Wiggle?
To wiesz, powtórzę jeszcze raz, że was powinno się jebać, kurwa.
O kurwa. <laughs>
I trzeba powiedzieć wam w ryj wreszcie, że będzie Platforma rucha was w dupę.
O, sorry, przepraszam. Przestań.
Kukle, kukle, kukle.
Ej!
Kukle, kukle, kukle.
U!
Kukle, kukle, kukle. Kukle, kukle, kukle.
Kukle, kukle, kukle. Ej. Zapali rowerzystę na fotoradar.
A teraz szybki jak błyskawica, ale wciąż widoczny dla fotoradaru. Rowerzysta z Kościerzyny. Ma kłopot, bo jechał czterdzieści sześć kilometrów na godzinę w miejscu, w którym dozwolona prędkość to trzydzieści kilometrów na godzinę.
dwa tysiące dwunasty czat.
Tylko skąd osiemnastolatek miał o tym wiedzieć, skoro jego rower nie ma licznika? Nie chce zapłacić mandatu, Straż Miejska nie ustępuje, sprawę rozstrzygnie więc sąd.
Kurwa.
Paweł Abramowicz.
Czekaj, czy oni go ścigają, kurwa, o mandat, że rzeczywiście powinien go zapłacić?
Kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. Nagle błysk. I koniec bajeczki, koniec wycieczki, początek kłopotów, bo mandat już gotów za prędkość nadmierną.
Eee, ale nie ma te, nie ma zdjęcia pokazanego.
Czterdzieści sześć kilometrów na godzinę.
Kurwa, widzicie, w jakim jest łańcuchu? Wiecie, on wyjebany jeszcze powinien z fajką stać. Nie, nie, on powinien mieć tego, Zippo, cygaro i takie...
czterdzieści sześć. Patrzcie, widzicie tą pozę? On tak dumny stoi, kurwa, z tym rowerem. czterdzieści sześć na godzinę zapierdalał.
Jak to rower nie ma tablic rejestracyjnych. Skąd więc Straż Miejska wiedziała, że na zdjęciu z fotoradaru widniał Patryk?
Nie jestem upoważniony do udzielania informacji.
Szkoda. Pozostała
Że nie popełnił wykroczenia.
To jest Patryk.
Bo wykroczenia można.
Oj, to jest szybki Patryk.
odpowiedź druga.
On jest prędkością.
Wiedzieć, że on jedzie z taką
Kolarza.
A to jest...
Ten momentami pędzi ponad
A to, a to jest Straż Miejska, czat. Oni stoją tam z fotoradarem, kurwa, a Patryk tylko... I go kurwa nie ma. To się, wiecie, nie chcieli wam pokazać rekonstrukcji, to ja wam zrobiłem, nie ma za co.
drogi furorę.
Dynamite pięć złotych, no hej, dopiero co wbiłem, co mnie ominęło piąteczka. Stary, ominęło cię to, że ludzie już mnie dobili do piętnastu godzin i dwudziestu jeden minut streama. <laughs> Czekaj, czekaj, stój. Co? Co tu się odpierdala? Czekaj, stój. osiem minut od... Ty rzeczywiście. Co to się kurwa dzieje? To jest... To nie jest blackface. Gdzie masz blackface? O, są pomalowani, kurwa! Dobra, nie, skip. Nie widziałem, sorry, przepraszam, naprawdę nie widziałem, że są, że mają ten, że są pomalowani. Przysięgam. Nie, kliknąłem na film, jak... No wiecie, koniec tego YouTube. To jest, kurde, walić to. Ile razy? Ej, YouTube to jest dziki zachód. To jest, ja już tam nie wchodzę. Ja zmieniam profesję. Eee, przenoszę się na OnlyFans. Nie, nie do końca. Przenoszę się na yy, tą drugą, tą drugą, Vimeo. Na, na Vimeo będziemy wrzucać filmy teraz. A co jeżeli to cały czas był mój plan? Żeby dostać bana na początku streama? Po tym jak już mi przelejecie pieniądze. Kurwa.